Na naszym kanale. Hejka, tu gramy. Razem.
Tak, dzisiaj gramy.
W Piggy. Przepraszamy, tak, ale po prostu to jest nasz pierwszy filmik. Więc... O nie, jest player. Dobra.
Player?
Tak, jest player.
Nie, nie, nie.
Może znać tę grę, może nie, nie wiem. Mam nadzieję, że nas dobrze przyjmiecie na YouTubie. Dobra.
Zaczynamy.
Dobra, będzie mapka.
Jest mega dobra mapka.
Ja tą uwielbiam, tą mapkę. Posłuchajcie, będzie, jak ta mapka minie, to będzie jeszcze jedna i to koniec będzie.
Ja też.
Bo na razie tak krótka będzie. Jeszcze może dzisiaj się pojawi lub jutro odcinek. O, pokaż się. Możecie nas zapraszać do znajomych. Tutaj możecie, widzicie, kulka 1 3 4 2 9, a moja to jest nazwa Nadia to Natka, więc możecie nas przyjmować. O, Piggy.
Piggy już jest.
No.
Dobra.
O nie, to jest fioletowy klucz. Teraz tylko trzeba jeszcze niebieski znaleźć, żeby otworzyć.
A ja potrzebuję, a ja chcę zielony.
Kurde, ktoś mi napisał, więc jak słyszeliście taki dźwięk, to mi ktoś napisał. O, gościuwa ma zielony.
Szczuwa idź do zielonego.
Piszcie w komentarzach, oj, tu jest niebieski. Piszcie w komentarzach, chodź, weź ten niebieski. Piszcie w komentarzach, jakie gry jeszcze możemy nagrywać. Weź to i chodźmy tu.
Mam.
I chodźmy otworzyć. Nie wiem, chyba... Dobra, ja otwieram.
Bierz te firebole jakieś.
Nie wiem, jak to się nazywa, te strzały.
No dziewczyno, nie, tu jest potrzebny zielony.
O, ja widzę ten. O, ja tu widzę ten. Klucz pomarańczowy. Weź pistolet. Ty.
Czekaj, no mam pistolet.
Dobra, to nie wiem, jak będziesz widzieć jakąś pigi, to możesz ją zastrzelić. Tak, wybraliśmy sobie...
Nie, nie, nie mam strzału, nie mam strzału. Widzę Piggy. To jest policjant.
A nie mam strzału, nie?
Jakoś odcinki będą się jakoś... Będą chyba 2 odcinki dziennie. Zobaczymy, jak to będzie, jak tam czasowo. Boże, gdzie ja idę?
Nadia?
No.
Bo ja nie wiem, czy ja mam ten fireball, czy go nie mam.
No nie, widzę tego policjanta. Może widzicie tam.
Dobra, idę go zastrzelić chyba, wiesz?
A ja szybko idę otworzyć to.
On jest po mnie, zabił mnie.
Kurde, gościu, chodź tu.
Dobra, słuchajcie, Nadia, gdzie ty jesteś? Nadia, powiedzieć ci, gdzie on jest?
No gdzie? Kurde, jest tu taki ten.
No on jest tu przy tam, no on jest tu przy cyrku ten. I przechodzi właśnie koło tej jakiejś toalety, coś takiego.
Kurde.
Koło tego, co się klika. Potrzebny wam jest biały klucz.
Właśnie ja próbuję wziąć ten biały klucz, bo ja tak zawsze biorę ten klucz.
Dobra, patrzę na ciebie, patrzę na ciebie.
Kurde, dobra. Nie wiem, ja muszę odejść tu. Spróbuję tu przez to wejść, tylko muszę odejść.
Nadia, zobaczę, gdzie on jest i zobaczę, czy jest blisko ciebie.
No, okej. Kurde.
Blisko ciebie! On jest tu przy wejściu tym.
Przy tym... Kurde, ja nie mogę tego klucza głupiego wziąć.
Nadia, tu są pułapki, wiesz co? On tu stoi ciągle, wiesz?
A, to niezłe. Sorry, ale ja nie umiem tego klucza zawsze wziąć. Się boję, że mnie weźmie. Jest! Wzięłam.
Nadia, on tu stoi, on poszedł sobie, poszedł sobie! Dawaj!
Kurde, włapałam się w pułapkę. Dobra.
Jest! Nadia, jeszcze ten taki klucz.
Kurde, ale nie, oni nie otworzyli tego tam przy drzwiach.
Masz go! Dobra, no to idź szybko, nie? Szybka rundka, nie?
No taka szybciutka.
A nie.
Się znowu w pułapkę wstrzelę, no oczywiście, bo jestem aż taka.
Dobra, ale jest.
Kurde. Dobra, otwarte.
Jest!
Tylko jeszcze kod brakuje. To łatwe.
No kod brakuje.
Nie, nie, nie. Ale bym mnie prawie złapał. Widziałaś to?
Ej, dobra, poszedł za tamtą dziewczyną, dobra.
Ale ja nie wiem, gdzie jest to. Boże, jest tam...
Tylko, no plujka jest, no nikt nie zabrał plujki, wiesz?
A gdzie to jest?
No plujka jest tam, gdzie byłaś koło tego klucza.
No tak, ale tam nie było tego. Taka...
Była, musiała być.
Poczekaj, jeszcze raz zobaczę. Kurde, goni mnie. Klaun. Dobra. On chyba tutaj nie może wejść, jak pamiętam. Dobrze. Jest, tu jest plujka.
Mówiłam. Ale on tu stoi.
Kurde, no... No dobrze, nie, dobrze, muszę tutaj pójść tędy. Kurde, teraz muszę go jakoś wykminić, żeby ten...
On za tobą ciągle biega, nie? Musisz podejść do jakiejś dziewczyny, nie? Już za tobą biega.
No albo... Nie biega?
Nie, już nie.
Mhm, to dobrze.
Nadia, powiedziałam ci, idź tam. On jest w cyrku.
Dobra, my to wygramy. Spokizna.
No Nadia, ty w złą stronę idziesz po ten kod.
A już mam kod.
Aha, kod, dobra, okej.
Tylko postawię ten kod i już. Tylko kurde, ja się boję, że wejdę w tą pułapkę. No i tak, że wejdę, bo jestem był. Normalnie. Dobra, wygraliśmy.
Chodź tam, chodź tam. Nieźle, Nadia, dobrze ci szło.
Dobra, ja to skip sobie zrobię, więc widzimy się...
A ja obserwuję go.
A, dobra, to my sobie poczekamy, to aż te ludzie, to widzimy się na następnej mapce. To zastopuję, to pa! Dobra, już jesteśmy, już minęła mapka ta, jeszcze było... Musieliśmy poczekać jakieś 2 minutki, bo ludzie byli takie, że nie weszli. Dobra.
No, dobra. Będziemy lecieć z kolejną rundką.
Tak, może weźmiemy inną tą, dlatego że nie wiem, czy wam się nie będzie nudzić. Więc weźmiemy jakąś może inną.
No.
Mhm.
I weźmiemy jakiegoś takiego...
Może dom weźmiemy. Dom może weźmiemy.
Bo...
Czy co?
Ile tu jest mapek? Którą?
Dom może, albo tą, prawie przedostatnią.
To dawaj dom. To dawaj dom.
Dobra. Jak trochę przerywa, to sorry, ale jakieś są lagi. Dobra, jest ten dom. Ja biorę bota.
No bo tak.
Bota, bota. Mam nadzieję, że słychać dobrze mnie i moją tą.
Aha.
Nie traitor.
No nie jest ten.
Ty jesteś?
Nie, ja nie wiem.
Jesteś?
Nie, ja nie jestem.
Masz normalnie to?
No. No nie ma. No, ja nie jestem. Ja nie jestem.
Okej. Kurde, jak ja nie lubię tego traitora.
No.
Powiem tak, nie jestem w tą dobrą mapkę. Nie znam trochę, znaczy tak dobrze nie znam tej mapki.
Ja trochę będę biegać za ludźmi, nie? A i wszyscy ludzie idą w tą samą stronę, wiecie?
Nie, bo ja idę do toalety. Na przykład.
A ja idę do piwnicy.
No już, proszę. Hej. Roxana, zrób sobie widniejszy obraz.
Roxana? Poczekajcie na chwilę, zastopuję. Kurde, akurat chciałam na chwilę zastopić i mnie akurat złapało, więc
Ej, no mnie też złapało właśnie, wiecie?
będę spektować Rox... Boże, nie umiem tego wypowiedzieć.
No mnie złapało.
A, okej, dobra, to nie wiem, czy robimy jeszcze kolejną będzie, czy co.
No możemy zrobić.
Albo możemy tak zrobić, że możemy pomieszać gry i możemy też do jakiejś innej wejść teraz.
No.
Dobra, to zrobimy teraz taką mieszankę gier, więc my zastopujemy i idziemy do następnej gry.
I to zaraz.
Widzimy się zaraz. Pa! Dobra, my już jesteśmy w takiej grze. Zagramy tylko jedną rundkę. Więc jaki jesteś kolor?
A ty?
Jestem niebieski.
Żółta.
A, dobra, czyli będziemy naprzeciwko siebie. Okej. Jak wam się spodoba takie mieszanie gier, to może być więcej.
Piszcie w komentarzach.
No, bo jeszcze nam nie zablokowali.
To jak wam się podoba, to piszcie w komentarzach. Będziemy i tak więcej nagrywać.
No, ja chyba idę na tych. Mnie to wkurza, że oni zrobili inaczej tego Robloxa.
Na kogo? No.
Dobra, ja idę na czerwonych.
A ja idę, wiesz na kogo? No ja też chyba.
Na kogo?
A ja idę na zielonych chyba. A nie,
Nie, Boże, ktoś jest u mnie. Bazie, dobra, już nie wnikam.
a wy macie całą bazę.
No. Boże, jakie triki ja robię.
A my mamy...
Co robisz?
Triki, bo takie wiesz co robiłam? Zaskoczyłam z... I super, zginęłam. Dobra.
No mnie ciągle tutaj walają, nie no i ja nie mogę do nikogo pójść.
Piszcie w komentarzach, co możemy nagrywać. Możemy nagrywać, nie wiem, Adopt Me, możemy też nagrywać, jak otwieramy prezenty lub jajka jakieś.
Mhm.
Możemy też nagrywać jak... Kurczę... Nie wiem co jeszcze możemy nagrywać, ale mogą być też różne osoby na tym kanale, ale więcej będzie właśnie z tą osobką, która ma na imię Roxana. Kurde, to się nagrywa, Boże, już się przestraszyłam, że to się nie nagrywa. Okej. To jak tam mapka minie, to kurde, to będzie już koniec wtedy. Będziemy otwierać prezenty, wtedy możemy też otwierać jakieś...
Mhm.
Będą akurat, może odcinki będą się jakoś pojawiać o godzinie, na przykład, nie wiem, jakaś...
O siema, no Nadia!
Nie bij mnie! <laughs> Nie, ja ci nic nie robię. Nie. Super.
Czemu mi rozwalasz bazę?
Nie wiedziałam, że to ty, zapomniałam. Boże, gościu, nie strzelaj do mnie, bo zaraz tego gorzko pożałujesz. Boże.
Gorzko.
Kurde. No gorzko. Pożałuję.
No tak, słuchajcie.
No. No nie. Pozdrawiam serdecznie.
No my jak gramy, no to właśnie Nadia tak ciągle... No. Nadia wali ciągle te komplementy.
<laughs> Oczywiście, żebyście nie mówili potem, że my... Albo pisali nam w komentarzach, że jesteśmy małe lub coś takiego, to nie piszcie tak, bo ja mam, znaczy Roxana ma 9 lat, a ja mam, no, Boże, dobra, a ja mam 11. Musiałam na chwilę wyciszyć, bo, musiałam na chwilę zastopić nagrywanie, bo ten,
Coś wszedł.
bo wszedł. Więc ja na chwilę zastopuję. Dobra, już o ten. O, widać, że już czerwonych nie ma. Więc ja idę na zielonych, bo zielona nie jest ta.
A nie, to nic się nie dzieje. U mnie przychodzą niebiescy.
Kurczę.
Wszystko mi rozwalają.
A ja nie mogę nawet wejść na samą górę, bo jestem na samym dole.
Aha. To super.
Świetnie, nie?
To zeskocz może i ten. Sorry, że ten, że tak...
No to zobacz,
Boże, spadłam.
mamy checkpointa u góry. Mamy checkpointa u góry.
Boże.
Dobra, będę na samej górze.
Kurczę. Idę na chwilę do...
Albo...
Roxana, idę do ciebie, ale nic nie rób, bo też, no.
Mamy checkpointa na samej górze?
A gdzie ty jesteś? Kurczę, spadłam za daleko.
Mamy checkpointa na samej górze?
Przegraliście!
No.
Dobra, to poczekaj. To wiesz co? Wy przegraliście. Kurde, dobra, to my się może będziemy już żegnać, bo już się nie opłaca tak to ja sama. Więc my się będziemy już żegnać. O, no i super. Akurat chciałam się żegnać, a już nam rozwalili bazę. Wszystkim chyba się popsuło.
No to czekaj, zejdź tu na dół.
Poczekaj, znowu nam popsuli. Poczekajcie, może zaraz będzie przywitanie. Dobra, będzie przywitanie obok siebie. Dobra, chodź, zejdź na dół tutaj.
A ja jestem tu na dole. Dobra, widzę cię.
Kurde, ale mam lagi. Dobra. To my się... Ludzie, nie strzelać w nas. No i super, chyba się my nie pożegnamy, bo ludzie w nas... Dobra. Pożegnamy się jakoś daleko od tych ludzi. No. Boże, ludzie. Dobra, my się będziemy już żegnać. Boże, jeszcze to, jeszcze następna mapka. Dobra, my się będziemy już żegnać.
Jednak.
No to pa!